Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje 5 minut i dzisiaj zapraszam do kontynuacji prac, do kontynuacji mojej walki z odtwarzaniem dźwięków w Slice Sound. I w tym celu ustawię kolejny już raz mojego pomidorka na 5 minut, bo pracuję przez 5 minut dziennie od przeszło 4 miesięcy. Więc zapraszam na kolejny dzień pracy. Także ostatnio miałem taki oto błąd. Ścieżki nie ma, MP3 nie ma tutaj. Co tutaj jeszcze można powiedzieć o tym błędzie? Nie można odnaleźć ścieżki. Czego to dotyczy? Ok, nie można odnaleźć ścieżki do sound test bin. Czy to jest ten błąd? Czyżbym wyczyścił sobie muzyczkę, dźwięki i to być może jest problem. Czyli musiałbym mieć w debugu sound. <clears throat> I tutaj musiałbym mieć dźwięk, który sobie przekopiuję. I nazwę work 1. Czy to jest ten błąd? Czy to nie jest ten błąd? Jeszcze raz. Test. Się powiódł. Ciekawe. Ale czemu dźwięku nie słychać? Czemu dźwięku nie słychać? A, bo jest dispose. A czyli ono zaczyna odtwarzać i później przerywa. W przykładzie tutaj był chyba taki kod. Jeżeli playback jest playing, to red sleep, nie wiem, na pół sekundy, tak? Czy na sekundę? <clears throat> Ok, spróbuję test jeszcze raz.
Dźwięk jest. O! Udało się. I test cały czas się wykonuje w tle, ponieważ jest ta pętla while. Czyli w zasadzie to wszystko działa. Działa, tylko problem był taki, że od razu stopowałem wszystko. Ok. Więc start play i tutaj nie powinno być dispose'a. Może na razie to zostawimy. Tak. Jeszcze jeden test. Czy moja teoria jest prawidłowa? I tutaj jeszcze jedna ważna rzecz. Zauważyłem, że w warstwie korowej mam dostęp do biblioteki. I to tak nie może być. Trzeba tą bibliotekę wynieść do warstwy infrastruktury. To jest bardzo duży błąd, ponieważ mam tutaj dostęp do czegoś zewnętrznego. A tu ma być logika, więc odtwarzanie tego wszystkiego będzie trzeba zaimplementować w formie jakiegoś, nie wiem, serwisu albo czegokolwiek, w formie takiej warstwy antykorupcyjnej i ona będzie wyniesiona do infrastruktury, tu gdzie jej miejsce, bo to jest coś związanego z infrastrukturą, więc na pewno będzie trzeba tutaj dodać, nie wiem, sound catalog i ta implementacja związana z tą biblioteczką będzie musiała być wyniesiona właśnie w to miejsce, czyli tutaj sobie zaimplementuję sound service, może coś takiego, czy to będzie dobre, czy to nie będzie dobre, zobaczymy. I sound service to jest coś, co będzie używane, ok, nie w tym miejscu, to jest coś, co będzie używane przez moją warstwę korową. I tak to chyba powinno być zrobione. Ok. Sound I sound service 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 service, nie wiem, jak to się wymawia poprawnie. Tak, teraz mam dostęp do cora i to musi być zarejestrowane oczywiście w tym miejscu. Sound Player Facade to pewnie zostanie zmienione. Tutaj też musi być single instance, czyli sound service jako I sound service i to jest coś, co się znajduje. Ok, tu już jest. <clears throat> I to, co najważniejsze tu jest chyba potrzebne, to powiedzmy start i stop. Tylko mam dylemat, bo serwisy z tego założenia chyba nie powinny zawierać żadnego stanu. Więc ta biblioteka, ta nazwa może jeszcze będzie zmieniona. I teraz w mojej sound playerze ja tutaj powinienem mieć wstrzykniętą właśnie wstrzyknięto iSound Service. OK. I teraz już naciągam czas. Install an audio package, OK, a tu będę mógł wywalić ten NAudio, bo będzie niepotrzebny. OK, delete. I te wszystkie operacje tutaj, one będą tak naprawdę wykonywane na tej tutaj, na tym serwisie. To jest jakaś tam logika, czyli nie wiem, play i tak dalej. Przecież tu jest stop. Tu będzie play. Play będzie dotyczył tego dźwięku. Więc taka logika zostanie zaimplementowana. Create method, czyli stop i tu play. I teraz to wszystko fajnie przyniosę, ale już bardzo mocno naciągam czas. OK. Public void stop. OK. Aha, bo to jest klasa. I odtwarzanie.
Pozostanie jeszcze generowanie ścieżki. I w zasadzie większość rzeczy jest przeniesiona. I logika tutaj, ta fasada cała, która chyba nie będzie już fasadą, przeczyściła się, bo jest zależna od iSound Service albo jakoś tam inaczej to jeszcze nazwę. Ok. Dzisiaj to pojechałem po bandzie z tym czasem, więc sorry, ale po prostu chciałem to dokończyć. No i fajnie, dźwięk się odtworzył. Mam nadzieję, że to było słychać i się nagrało, więc super. Biblioteka działa, logika jakoś tam działa, testy też się uruchomiły, więc będzie można iść dalej, poprawić wszystkie bugi, które jeszcze dzisiaj pozostały po dzisiejszym dniu. Poprawić logikę, czyli mamy odtwarzanie, stopowanie. No i trzeba by się zająć wówczas też jeszcze widokami i wyciąganiem tych wszystkich danych z jakiegoś repozytorium zdarzeń, czyli z jakiejś bazy danych, ale to już nie dzisiaj i jutro pewnie też nie, więc w najbliższych dniach. Więc dzięki, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!